A teraz, proszę Państwa, kolejny zespół. Za chwilę powiem jaki, ale Państwo pewnie już wiedzą, bo macie wszyscy przecież oczywiście ze sobą program koncertu. Brawa nie milkną z przodu i za sceną. Będziemy wędrować całym łukiem Karpat. Od Czech poprzez Słowację, Polskę, Ukrainę, Rumunię i tak dalej, i tak dalej. Będą to różne tańce, które poznawaliśmy podczas projektu Carpathia Connecting Cultures, między innymi z zespołem z Rumunii. Kochani nasi przyjaciele, którzy dzisiaj wystąpili. Wprawdzie nie mamy tańca z samej Rumunii, ale mamy taniec z Bukowiny, trochę na pograniczu i będzie tam polka bukowińska. Będą to różne tańce, które były wspólne tak naprawdę, proszę Państwa, dla całego kręgu kulturowego Karpat. Pojawiały się pod tymi samymi nazwami, często w innych formach choreograficznych, choreotechnicznych, ale były to najbardziej popularne melodie i tańce znane wśród wszystkich górali zamieszkujących Karpaty. I jednym z nich jest kołomyjka. Będzie to kołomyjka do muzyki huculskiej z elementami ukraińskimi, łemkowskimi, słowackimi i polskimi oraz inne tańce górali karpackich. Zespół Woda na Młyn jest to zespół, który powstał w 2013 roku i skupia w sobie byłych tancerzy zespołów pieśni i tańca z Warszawy, z Krakowa, z Łomży, z Rzeszowa, spod Rzeszowa, już w sumie z całej Polski. Są to ludzie pracujący, dojrzali, świadomi tego, co robią na scenie. Pierwsza kompozycja Karpaty Pełnia, cała na czarno, ze złotem, z kwiatami tak charakterystycznymi dla wielu strojów górali karpackich. Woda na młyn, Karpaty Pełnia, zapraszam.